Historia znaleziona na reddit.com.
Najstraszniejsze przeżycie w moim życiu. Pewnego razu z żoną i naszym synem zostaliśmy na noc w domu jej rodziców. Kiedy zrobiło się ciemno, chłopiec zasnął, więc położyłem się z nim w pokoju gościnnym. Pokój był niewielki. Drzwi po prawej stronie, obok włącznik światła, tuż przy nim łóżko małżeńskie, a przed nim okno. Z lewej strony była szafa z tymi harmonijkowymi drzwiami. Leżałem w łóżku przy zgaszonym świetle, a syn spał z głową opartą na moim ramieniu. Czekałem, aż zaśnie głębiej. I wtedy zupełnie znikąd ogarnęło mnie straszne uczucie. Gęsia skórka, włosy stające dęba na karku i ramionach. Tak złowrogie wrażenie, że aż czułem, jakby ktoś ściskał mi głowę ręką. Nie bałem się o siebie, tylko o niego. Wiedziałem instynktownie, że jeśli odwrócę się od syna, coś złego mu się stanie. Leżąc, dosięgałem ledwie obudowy włącznika. Bałem się jednak poruszyć, bo czułem, że jeśli zrobię ruch, to coś zaatakuje. W końcu zaryzykowałem. Wyszarpnąłem ramię spod jego główki i włączyłem światło. Trwało to ułamek sekundy. Gdy spojrzałem z powrotem na syna, leżał już przy końcu materaca, jakby coś błyskawicznie przesunęło go z góry na dół. Wiem, że sam tam nie zszedł, bo nadal spał. Złapałem go w ramiona i natychmiast wyszliśmy. Resztę nocy spędziliśmy w salonie. Coś złego chciało skrzywdzić mojego syna. To było naprawdę przerażające.